Właśnie w kontekście tej konferencji jest też właśnie ten całkowicie nowy interfejs. To nie wiem, czy właśnie chciałeś o tym powiedzieć.
Właśnie i to chciałbym... Tak, Liquid Glass zdaje się nazywa. Chciałbym pokazać ten interfejs, ponieważ to jest ładne. I też jakby specjalnie wyprowadziłem tą moją, powiedzmy, tezę tej przyszłości w kontekście Tesli i Apple. Zobaczcie, oni robią ładne rzeczy, no to nie, nie, nie ulega wątpliwości. Być może oni chcą coraz więcej ładnych rzeczy dostarczyć na rynek, żeby coraz więcej dać hardware'u, a ten model językowy na końcu już nie będzie miał znaczenia, czy to będzie od jednego, drugiego czy trzeciego operatora. Ważne, żeby na moim hardware'ze się znajdował. Szanowni Państwo, krótka animacja. Przyjrzyjmy się sekundkę temu designowi i będziemy sobie przechodzić dalej.
That make up our software. And it starts with an entirely new expressive material we call Liquid Glass. With the optical qualities of glass and a fluidity that only Apple can achieve, it transforms depending on your content or even your context and brings more clarity to navigation and controls. It beautifully refracts light and dynamically reacts to your movement with specular highlights. This material brings a new level of vitality to every aspect of your experience. From the smallest elements you interact with to larger ones, it responds.
Dobra, starczy. Nie mamy tutaj głęboko, jakiejś, jakiejś głębi A I-owej. Po prostu mamy nowoczesny design, jakość obrazu, czyli zamknięcie do hardware'u, czyli potencjalnie oni już wiedzą, na co grają, czyli na ten physical A I na zasadzie Tesla, samochody i roboty, a, a ty moją maszynę, która ma jakikolwiek A I, nieważne jaki, ale, jest, ale trzymasz w ręce to, co jest moje i ja rządzę, co ty trzymasz w ręce. Ja tak o tym myślę.
Ale właśnie, ale właśnie jeszcze w tym kontekście tego trochę physical A I, yy, ciekawe widziałem spostrzeżenia, że Apple trochę tym interfejsem może iść w kierunku takiego przyzwyczajenia nas do nawet odejścia trochę od tej fizycznej formy telefonów. Yy, że właśnie ten interfejs taki, ten trochę szklany, bardziej idzie w kierunku tego właśnie ich yy, Apple Glass, nie pamiętam nawet, jak to się nazywało. Te ich Apple'owe okulary, które no na ten moment, nie wiem, może kilka tysięcy osób na świecie używa, ale może jakby, że jest to trochę ich ta wizja, żeby jakby w kierunku takiego rzeczywistego interfejsu iść.
O.
I tam w zasadzie pod ten system też parę ciekawych rzeczy zaprezentowali, bo chociażby umieszczanie widgetów w dowolnym miejscu w twoim mieszkaniu.
No na pewno, na pewno, przepraszam.
Czyli możesz sobie na przykład, nie wiem, na szafce w kuchni umieścić jakiś widget i on tam zawsze będzie w mieszkaniu.
No na pewno możemy, możemy się spodziewać mocnego rozwoju, nazwijmy to wearable.
To jest też ciekawy koncept.
I czy to będzie na głowie, czy to będzie na ręce, to daj Boże, że to nie będzie pod skórą. I tak to, tak to zostawmy.